Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic trzy Drzewo Życia Chronicles. E, muszę coś sprawdzić, bo nie byłem pewien. Moment. Pisaliście mi, że mam zniszczenie umarłych, widziałem w komentarzach. Ale łeb se daje uciąć, że specjalnie mając magię powietrza, wierzyłem, że to zniszczenie mam. Mam falę śmierci, ale zniszczenia umarłych nie mam. Bo aż patrzyłem, mówię, na, na wiele, wiele magildów pod tym czarem, ale w większości były nekropolie, które nigdy tego nie mają. Stąd też po prostu troszkę narzekam, że nie mogę tych bitew szybciej czyścić. Ale tak jak widzę na załączonym obrazku nie mam, więc proszę nie wprowadzajcie w błąd następnym razem w komentarzach, bo e, czytam. Czytam regularnie, słuchajcie, witam. Nagrałem do przodu, do przodu z tego powodu, że mam dzisiaj, nie wiem, czy ja nagrywam wczoraj, dzisiaj mam dosyć e, ruchliwy dzień rano, zatem musiałem, muszę, muszę się właśnie spiąć teraz raniutko z całą nagrywką. E, to, e, będzie słabo. Dobra, zrób tak. O, będzie lepiej. Pizgnij tu. E, spróbuj. Nie podeszło tak jak chciałem. No też bez straty wielkiej. osiem osiem osiem, jeżeli chodzi o statystyki, a my lecimy oczywiście do przodu. Dessa, co ja chcę z tobą zrobić i co ja chcę osiągnąć? Trochę się zastanawiam, czy uda mi się ten odcinek, w tym odcinku zamknąć kampanię, czy jednak podzielę to na dwa. I chyba podzielę na dwa. Z tej przyczyny, że nie mam jeszcze ani miniatur do następnych części. No i właśnie, te następne części nie mam ich po polsku, więc będę musiał znowu, znowu tłumaczyć w locie, co nie jest moim ulubionym, e, że tak powiem, zajęciem na co dzień, bo jednak wolę mieć przetłumaczone kampanie mimo wszystko, no ale cóż, jak trzeba, to trzeba. Trzęsienie ziemi to znamy. E, dobra, to nie powinno być skomplikowane za bardzo. No i tak będę musiał się chyba przyspieszyć. Znaczy nie muszę. Mogę to zrobić troszkę inaczej. czterdzieści razy sześć, dwieście czterdzieści, ty mnie zabije. Dobra, to taniej wychodzi tak, jeżeli chodzi o manę. Więc niech będzie. Powinieneś dobić. Powinieneś, to jest słowo klucz. Wy uciekacie, to uciekajcie. Daj mi tu desę, bo się przydasz zaraz do penetracji tych wszystkich dziurek. Hehe, śmieszne słowa. Siedlisko Behamulów niech będzie. Świątynia Walhali niech będzie. Dobra, tu nic nie zrobimy. Siódmy dzień. Przyrost. O, balista będzie grzana. Bo chyba w końcu zrobiłem balista, i arta chyba nie zrobiłem balisty, odnoszę takie wrażenie. Nie, mam balistę. Czyli dobrze wszystko zrobiłem. Olać was. Aha, i tu powinny być kolejne elementy z zestawu legionisty.
To dobrze. A, mam balistę, co ja w ogóle się zastanawiam nad czym. Hopsa. Hopsa. No i montujmy tutaj jeszcze cyklopery w takim razie. Dzisiejszego dnia Nilidon ocalił życie moje i moich ludzi. Właśnie przeprawialiśmy się przez niewielki wodospad sączący się z pułapu do rozległego chłodnego jeziora. Zapasy wody były już na wyczerpaniu, dlatego nie spodziewając się prędkiego powrotu na powierzchnię, poleciłem ludziom ugasić pragnienie, napoić koje i zabrać nieco wody na drogę. Dzięki nich będą przodkom za zdolności Nilidona. Jego elfia więź z przyrodą musiała go ostrzec, skoczył bowiem niespodziewanie naprzód, gdy tylko pierwszy koń zanurzył w, w wodzie swe chrapy. Chwycił grzywę zwierzęcia, ciągnął je, ostrzegając, że woda jest zatruta. Godzinę później koń zdechł, rżąc przeraźliwie, zanim położyłem kres jego cierpieniom. Nilidon znalazł źródło trucizny. Skrzynię zatopiono w płytkiej wodzie. Myślę, że mogę się założyć, że to pudło należy do nekromantów, rzekł Nilidon, wskazując małe niepozorne puzderko. Zdradzieccy tchórze, zaklnąłem. Następnie obróciłem się do Nilidona, ucisnąłem jego dłoń, mówiąc dziękuję ci. Kurde, kim jest ten Nilidon? Czy on nie jest jednym z przodków może? To by się naprawdę zgadzało, gdyby on był jednym z przodków, nie? To by wszystko naprawdę miało już ręce i nogi, bo bardzo zastanawiam się nad jego osobą, kim on do końca jest. I proszę też, jeżeli już, to nie spoilujcie mi w komentarzach, bo jeżeli wiecie, ale jeżeli nie wiecie, to, to się razem dowiemy. Eee, dobra, tutaj orkowie. Orki, ja zawsze mówię na nich, więc co sprawia wielu purystów językowych e, w oniemienie. Puryści językowi go nienawidzą. Zobacz jak. Cóż tu jest? O, dużo liszów. Uff. Mhm. Mhm. O, a ty to masz zasięgu. Zróbmy tak. Mm. Dobra, zróbmy to. Dobra, większość nie żyje. Goblin nie sięgnie, bo się nie przyspieszyłem. To trochę błąd z mojej strony. Bo teraz zaboli. No, trochę kurewny błąd z mojej strony, gdybym miał być szczery. A, bardzo duży błąd. Powinienem się był mass haste'ować. Szarpnąłem na to. Głupio. No jak debil. Niech będzie, że tak. Chyba was więcej straciłem mimo wszystko. No i tak mi widzę, że dołożyli do pieca. No, błąd. Strasznie duży błąd z mojej strony. Zupełnie nieprzemyślany. O, karty Tarota. W kartach Tarota widzę przyszłość. Eee, dobra. Jak chcecie usłyszeć, to regularnie na koncertach ten kawałek jest, jest grany. Jest grany. Aż mnie dziwiło, że tak dużo osób ten kawałek zna. Naprawdę. Jebać Bastion. Zawsze mi się wydawało, że to taki staroć. To niewiele osób go kojarzy, a tu ząg. Znaczy miły ząg, nie? Na pewno. Tak stań. Tak stań.
Weź tak, to się przekaże później. Dawaj tu, koleżko. I wąpierze. A możemy was dojechać. A co mi tam? O! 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 <laughs> Świetnie mówił. Wy też na prędkości zostaniecie dojechani. O nie. O! Dobra. Gitara siema. To leży. O Jezu, nie powinienem tego mówić, to jest głupie. <laughs> Gitara siema. Jezus Maria. A, ale nie powinienem się wypowiadać, więc może nie będę nic mówił. E, dobra, tutaj mamy wszystko, tu mamy w sumie wszystko. Tu mamy w sumie wszystko. Zatem teraz już możemy tylko dziarsko oszczędzać pieniądze. Znów ten sam schemat. No i tym razem nie mam szczęścia, więc... No dobra, mam trochę i tak więcej niż ostatnio. Więc raczej na głupie ryje wyrwę dużo obrażeń. Zdecydowanie. O, ty akurat coś zrobiłeś. Ej, wiecie co? Nie będzie tak tragicznie. Trochę bez sensu używanie many, ale... Mhm, czyli tu masz wszystko. A tym serdeczny portal do Kragmur. Dobra, weź tak, weź tak. Weź tak. I bęk. I tu. No może tak sobie zostaw. Zaczekamy i tak turę i tak, bo muszę poczekać na manę. O, zwykle jest przydatna. Weź hajsy, żebyśmy się mogli wyrekrutować zaraz. I oddajmy sobie turę. Czego potrzebuję? O, no tak, może się tak zastanówmy. Na pewno was. No, wiecie co? Wziąłbym wszystko z wyłączeniem behemotów, bo trzy mi niewiele dadzą, a więcej, że tak powiem, dadzą mi doły armii. E, udało się wszystko wziąć. Myślałem, że będzie gorzej. A zrobimy to tak. Dobra. Wyjdź przez pole jedno. Odbierzesz główkę, przez co będziesz miał więcej cyklopów. No to są szóstki moje. Mhm. Przegońmy to towarzystwo śmieszne. Dobra, wywalczycie i jesteście ode mnie szybsi, więc tutaj nic nie poradzę na to. Przylatujecie absolutnie całą mapę, więc w dużej mierze mogę tylko liczyć na regenerację wynikającą z... albo że nas nie zabiją. No, udało się. Jeden ork.
Pozamiatane. No, to jest niestety wieczny problem twierdzy, że jest ona po prostu wolna. No i na to nic nie poradzimy. Wróć tutaj i tu zaczekasz, bo Tarnumem jeszcze się tu pofatyguje. Na wszel... Nie, ty się nie ruszasz, bo ty masz ważne. Dobra. Grupa młodych goblinów przy nagłym przypływie patriotyzmu postanowiła zostawić po sobie ślad w tunelach prowadzących do niższych poziomów. Jej serce pełne jest zapału i dobrych chęci, lecz jeśli chcesz umieścić na ścianie graffiti, powinieneś przynajmniej um- umieć literować. Barbarzyńcy rządzą, truposze się, się ślinią, czytasz. Gobliny chciały powiesić nasz sztandar nad podziemnymi wrotami, lecz nie mogą, nie mogą znaleźć odpowiedniej flagi, zaimprowizowały. Zamiast niej używali, u, użyli różno, różnej bielizny należącej do, różowej bielizny należącej do ogrzej kobiety. Jest. <laughs> Zajebista historyjka. Oh fuck yeah. Widzicie, co tam jest? Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale to jest jeden z moich ulubionych artefaktów. To jest ten typ artefaktów, które ulepszają wszystkie statystyki. Więc są zawsze moje ulubione artefakty. Co pewnie nie powinno nikogo dziwić, absolutnie. Ale jeśli kogoś dziwi, to wolę wytłumaczyć. Dobra. To powinno być czysto. Tu skądinąd też. No i tu też. Ekspert łucznictwa. Wybornie. O, czekajcie, to są historyjki. Zauważasz pojedyncze ciało na trawie z, z lśniącą ozdobą zawieszoną u szyi. Gdy zbliżasz się, odkry odkrywasz, że blask pochodzi z naszyjnika boskiej mocy, potężnego świętego artefaktu. Odgadujesz, że, iż to naszyjnik zabi zabił noszącego, wampira dość głupiego, by założyć artefakt. Zanim dosięgasz naszyjnika, z drzew spływa grupa wampirów gotowa go bronić, a może martwego towarzysza. Chcesz podjąć z nimi walkę, by zdobyć naszyjnik? Peweks. Łapaj na głupi ryj. Ty też? O nie. Co ja się zrobiło? Dobra. Rozstrzelajcie go. Co za debil. Dobra. Szybko to poszło. Powinien... Mogę zrobić tak, że wejdziemy. I tak. Ale chyba manę tracimy z tego, co widzę. Co nie jest najfajniejszym założeniem i konceptem w rozgrywce. Daj sobie tu zeteczkę. No tutaj to jeszcze to musimy zrobić. Czego mi nie stać hajsów tylko i wyłącznie. Miesiąc szarańczy. O nie. Portuj się do Cragmore. Jesteś w stanie wszystko zrekrutować? No, już więcej wojska się rekrutuje teraz. Co jest oczywiście zrozumiałe. No i w końcu armia zaczyna mi nabierać kolorków. Pozwolę sobie tylko przypomnieć, że ja w zasadzie rekrutuję się tylko z jednego zamku, zatem impact na polu bitewnym będzie jeszcze dużo, dużo większy niż to, co widzicie w tym momencie. Jeszcze dziś była chyba jedna grotta cyklopów. Ta brzydka, tutaj widzę, że jest. Dobra, wróg się na razie niespecjalnie ruszał z tego, co widziałem przynajmniej.
Zobaczmy, czy ktoś ma finanse. Ty tak, ty masz finanse. Mhm. To się pięknie spłacisz. Docelowo. No z pięćset dziennie, słuchajcie. Koszt dwa i pół tysiąca na bohaterze, no i jesteśmy do przodu. Niby grosze, nie? Ktoś by powiedział, ale moim zdaniem kalkuluje się. Ile masz ruchu? siedem do ośmiu. Pozwolę sobie tak zrobić i rozpocząć bitwę. To jest, mówię, przeogromny problem twierdzy. Jakby wolna armia, nie? Bądź tak dobry. Nie chcę tej many tracić, wiecie? Bo komputer w tych autobalkach bardzo lubi ją tracić. Weź sobie ekspert. Co się zdarzyło? No, ekspert odkrywania. To nawet dobrze. Zawsze więcej po... O, korpusik jest. Dobrze. Czy to jest ostatni element? O, rąk nie przekazałem. Zobaczcie. Plus dwa do każdej... trzy do każdej staty, przepraszam. Nie, no to zdecydowanie nie skończymy tak szybko tego scenariusza jeszcze. Eee, Okej. Podjedź tu. O, walczycie? Hmm, Bodessa. No tak, to możecie walczyć jednak. No dobra. Szybkie to teraz jest, co? Pięknie się ustawiliście. Aż mi miło. Dobrze. No się zdziwiłem, mówię, co oni walczą, nie? Czemu oni to robią? No właśnie. Zajedź tu. Pogoń to towarzystwo na prędkości. Tym samym wariantem oczywiście to zrobimy. Znaczy i tak myślę, że raczej cyklop wyczyści, ale, ale, ale. Dobra. A, ziemia zła. Dobra. Dobra, mogę was wskrzeszać, to prawda. Aczkolwiek mi się nie chciało. Czy coś tutaj jeszcze pozostaje nam? Można by pobudować te trzeciopoziomowe magildy i liczyć na to, że w końcu wstrzeli się zniszczenie umarłych, ale uważam, że kryszteksy będą mi bardziej potrzebne. Poleciłem goblinom wyczyścić pobezgrane ściany, ale zrobiłem to za późno. Otrzymałem dziś listę od nekromantów. Jak zawsze zawierał żądanie mojej bezwarunkowej kapitulacji, lecz moją uwagę przykuło to, do kogo przesyłka była zaadresowana. Zaczynała się od słów. Do królowej Bara, bar, Bara Barzyńców. Nie muszę dodawać, że gobliny odpowiedzialne za moją zniewagę mądrze zrobiły, trzymając się daleka ode mnie. Ach, te śmieszne gobliny. One to są. Horda upiorów. O kurwa, one kradną manę. Dobra, to trzeba w takim razie je rozjebać szybciutko. Absolutnie wszystkimi jednostkami, jakimi tylko mogę. Trzeba je pozamiatać, żeby nie przyszły im głupie pomysły do głowy, takie jak na przykład, nie wiem, zabranie mi many na przykład. Mass haste. O nie, zjebałem. A, no nie, nie, nie zjebałem aż tak bardzo. Jestem na mass haste i tak. Więc powinienem sobie poradzić.
Dobra, jest i moje. I zombioki wroga. Okej, git. No i git. Czysta, prosta śmierć. Dobra, i teraz ty. Wziąłeś to, wziął, wziąłeś to. Bożeż ty mój, tego dessę. Zawsze to była dla mnie dessa po prostu, nie? Tak prościej mi się mówiło. No, nie no, tu nic nie muszę robić, nie? No nie muszę. E, grzej tam. A ty grzej tu. Mógłbym w gruncie rzeczy się steleportować, chociaż no właśnie desem. Dessą, no tak się powinno mówić, nie? Przegońmy towarzystwo, co by tylko złapać parę expów. Niestety te gałgany będą ode mnie szybsze. Natomiast jestem zmuszony do hejsta. A, nie jestem nawet. No weź hajsy, się bardziej przydadzą chyba. Dobra, ty już się tutaj nie pakuj. Najwyżej zrób tak. Zrób tak. A my się zaczniemy portować po miastach i zbierać wojo. Zacznijmy od Krag. No, jesteś prawie w stanie wszystko wziąć. To dobrze, bo to będzie do ulepszenia. Żywiołak burzy. Przyrościk. Pojedźmy kryjóweczkę cyklopów szybkęsem. Tu zacznijmy. O, tu. Tu. No ale na miękko, na miękko. Myślę, że jak raz czy drugi pociśniemy ich armię, to tam nie powinno być już wielkich przykrości, nam nie powinienem sprawiać. Myślę, że moja armia jest w zasadzie okej, no w założeniu, że oni mogli mieć jakichś mocniejszych bohaterów. No ja operuję na statystykach trzydziestkach w tym momencie, więc jakoś, jakoś tego kurde nie czuję. A, zmęczony jesteś. Dobra, w porządku. Hmm? Mhm. Zrób tak. Zrób tak. Tak. No, tak, tak, tego nie używam i tak, co za różnica. Kto ma siedzieć i marnować, to... O. Weź. E, nie, źle zrobiłem. Zupełnie źle zrobiłem. W ten sposób. I teraz portujesz się do Slough. Tu sobie zaczekasz turkę, bo w Slough jest więcej woja. Ty portujesz się do Cragmur. E, wyjdź na razie o krok. Ty też. Weź to i weź to. Oh yeah! pięćdziesiąt procent mm, wszystkich zamka gracza. To oznacza, że będzie generalnie hardo, jeśli chodzi o rekrutację tej armii. Dobra, wziąłeś w zasadzie kluczowe dla mnie elementy, więc bądź tak dobry i Łaskawie podjeść tu. Mogę oczywiście, wiem, że teleportować, ale załóżmy, że to nie miało aż takiego znaczenia dla mnie wielkiego. Oddajmy sobie turę. Dziś zabłysnęła we mnie iskierka nadziei, że drzewo życia będzie w stanie wrócić do zdrowia po szkodach uczynionych przez wora i nekromantów. Usłyszeliśmy zawodzenie pary zjaw w pobliskiej jaskini i bez zwłoki podjechaliśmy w tamtą stronę. Gdy dotarliśmy na miejsce, naszym oczom ukazały się upiory atakujące młodego jelenia, pasące się tu na niewielkim, pasącego się tu na niewielkim spał, spłachetku trawy. Było za późno, by uratować zwierzę, ale uśmierciłem nieumarłe istoty. Sposób, w jaki zawijają tylko po to, by zgasić życie, zawsze sprawia, że coś w moim żołądku przewraca się. Jednak gdy z powrotem wspięliśmy się na konie, zauważyłem dreszcz przebiegający przez ciało jelenia. Jego nogi podkurczyły się. Zignorowałbym to, gdyby nie spostrzegł słabego bijąc, blasku bijącego z rany zwierzęcia. Na moich oczach głębokie cięcie na jego ciele zasklepiły się. Zaczerpnął tchu, po czym nieznacznie podni- niezręcznie podniósł się do góry i uciekł. Rozjeżdżałem się po otaczających mnie tunelach i w tym momencie zrozumiałem prawdziwą moc żywiącą w, drzewach, w drzewie życia. Właśnie, bo też widziałem, że część z was się zastanawiała, dlaczego jak jesteśmy pod ziemią, to, to są ten, to są... Yy, to jednak jest zielono. No i właśnie to, to jest wyjaśnienie, słuchajcie, bo jesteśmy właśnie pod drzewem życia, które jest magiczne. O, jest i czerwoniak. Tak się składa, że akurat jechałem w tamtą stronę, więc całkiem spoko, mordo. Wiecie, co zrobimy? Przyspieszymy, że tak powiem, ulepszanie woja. Tym sposobem. Ulepszysz was? osiemnaście kafli. Dużo. Dużo w luj. Cyklopy. Nie stać mnie. I stać mnie nie będzie. To zrobimy to inaczej. Weź całą armię. Okej, kozak. Weź tak, tak, tak. Przekaż to tu. Mhm. Dobra. Teraz Tarnum, grzej w tę stronę. Teraz ty z goblinem, no, no powinno ci się udać go capnąć. Powinno. I oddajmy turę. Aha, wy mogliście przejść nie bijąc się z behemotami. To całkiem w pytę. Co możesz wziąć? Dwa starożytne. No dwa starożytne mieć, a nie mieć to jest to zasadnicza różnica. Grzej tu. Przerzuć armię. Teraz poukładajmy armię. Elegancko. Hejo, mordo. Co tam? Skąd to zwątpienie? Tak, uciekaj lepiej. Ja będę bardziej bezczelny i po prostu was rozjadę. Pozwolę sobie nie rzucać czaru, tylko was rozstrzelać. Bo mogę.
A ty musisz podejść, koleżko. osiemdziesiąt sześć roków. Jest to dosyć przyzwoity wynik, jak na moje. Hejo. Samo napełniający się wóz drewna. No ładnie. Okej. Ty się schowaj tutaj. Mm, I co? Oddajmy turę. I myślę, że to jest najwyższy czas, moi drodzy, żebyśmy powiedzieli sobie do widzenia odcinku. Bo, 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 bo... No bo co? Bo jeszcze nie chcemy go zakończyć dzisiaj chyba. Nie chcę robić trzydziestopięciominutowego odcinka albo czterdziestominutowego, bo nie wiem, ile mi jeszcze zajdzie czyszczenie. Może piętnaście minut. To zamkniemy to jutro po prostu. Więc ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Ja byłem Ignacy, byliście wy. A to było Heroes Chronicles, Drzewo Życia. My widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.